Cześć, z tej strony Antek, witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie w kolejnej męskiej trójce, w której będę poruszał temat odbudowy po rozstaniu. Zapraszam. I na wstępie chciałem zaznaczyć, że początki mojego materiału będą troszeczkę nudne, to znaczy będę mówił o pewnego rodzaju strategii na ten konkretny materiał, a w zasadzie na męską trójkę, więc nie zaśnijcie, przetrwajcie to, a potem będzie ta merytoryka, będzie tak naprawdę to mięcho. Jedziemy. Zatem tak, w pierwszym odcinku będę mówił o tym, co należy zrobić od razu po rozstaniu. Drugi odcinek poświęcę na to, jak skutecznie się odbudować, no a w ostatnim materiale skupimy się stricte na działaniu. No i dlaczego taki podział? Pracując z Wami prywatnie, doszedłem do wniosku, że cały ten proces wymaga sporych nakładów energii i czasu, dlatego też uznałem, że najlepszym rozwiązaniem będzie podział wiedzy i praktyki na etapy. Zauważcie, że człowiek najefektywniej uczy się poprzez podziały. Żeby praktykować medycynę, prawo czy cokolwiek innego, przechodzimy przez całą masę teorii, żeby zrozumieć pewne podstawowe zagadnienia czy instytucje. Jeżeli to opanujemy, to idziemy dalej, czyli od ogółu do szczegółu. A na samym końcu jest praktyka. Z drugiej strony, czy relacje międzyludzkie są aż tak skomplikowane? Kiedyś na to pytanie odpowiedziałbym bez wahania, że nie, no bo przecież cały czas stoimy w jakichś interakcjach międzyludzkich, no i na Boga, każdego dnia praktykujemy. No dzisiaj do tematu podchodzę zdecydowanie ostrożniej. Zauważyłem, że bardzo często odbijamy się w relacjach od porażki do porażki, od związku do związku. A przecież powinniśmy się uczyć na błędach. Dlaczego tak nie jest? No i właśnie na to pytanie w tych trzech odcinkach postaram się odpowiedzieć. A teraz już jedziemy z pierwszym odcinkiem. No dobrze, co zatem należy zrobić od razu po rozstaniu? No i na początku muszę zaznaczyć jedną rzecz, która się wydaje dość oczywista, ale nie do końca taka jest. Związek składa się z dwóch stron, porzucającej, czyli tej, która wypowiada umowę, i porzuconej, która stanęła przed faktem i nie ma argumentów negocjacyjnych. Jak się możecie domyślać, stan emocjonalny każdej ze stron jest różny. Łatwiej jest temu, który odchodzi, a zdecydowanie trudniej tej osobie, która została porzucona. Co ciekawe, bardzo często zdarza się tak, że wiemy, iż związek, w którym jesteśmy, w ogóle nie rokuje. W zasadzie nie sprawia nam żadnej radości, no ale trwamy w nim ze strachu przed porzuceniem. Racjonalizacja takiego stanu rzeczy, panowie, jest irracjonalna i nie ma żadnych logicznych podstaw. Bo dobrze wiemy, czujemy to, że za jakiś czas przeciwnik nas uprzedzi, no i tyłek będzie bolał. A na to nie ma maści, tutaj będzie wymagana skomplikowana operacja.
Oczywiście są i plusy takiego stanu rzeczy. Osoba porzucona jest zdecydowanie skłonniejsza do przeanalizowania błędów, które popełniła w związku. Większy problem będzie wtedy, kiedy do tego nie dojdzie. Jak wiemy, błędna i nieskorygowana technika jazdy na czymkolwiek błędną pozostanie, ponieważ się utrwali. Zatem co robimy w pierwszej kolejności? No jeżeli decyzja już zapadła, a gwarantuję Wam, że zapadła długo przed rozwiązaniem, że tak to ujmę, to musicie wiedzieć, że wszelkie próby przekonywania naszej partnerki są tylko stratą czasu i narażają nas na jeszcze większy emocjonalny I tutaj lekkie niedomówienie, wiemy, o co chodzi. Musicie zrozumieć, że do stołu negocjacyjnego siada się tylko z mocnymi kartami. Płacz, szantaż czy różnego rodzaju emocjonalne wynurzenia takimi nie są. To tak jakby bankrut przekonywał, że wprawdzie jest niewypłacalny, ale powinniśmy z nim podpisać umowę ze względu na przeszłość i sentyment. No raczej takie coś się nie dzieje. Dlatego też pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy zrobić, to pozwolić emocjom płynąć. Na zduszenie ich jesteśmy jeszcze za słabi. Poza tym uważam, że dla niektórych byłoby to wręcz niemożliwe. Jedynie czego nie możemy robić, to kontaktować się z naszą ex. I nie chodzi tu tylko o własną inicjatywę, ale o odpisywanie na jej wiadomości czy rozmowy pozwiązkowe. Zauważcie, że często kobiety po zakończeniu relacji proponują przyjaźń. Na tym etapie się w to nie bawcie. Po cholerę wam wiedza na temat jej nowego, wspaniałego życia. Poza tym taka przyjaźń dla niej będzie powolnym, bezpiecznym lądowaniem, a dla was złudną nadzieją bijącą codziennie po gębie. Zaznaczam, jeżeli uważacie, że tak odzyskacie kobietę, to niestety mam złą wiadomość. To się nie wydarzy. Panowie, najlepsze co możecie zrobić w tym okresie, to wyjechać w Bieszczady. Po prostu rzucić to wszystko i się totalnie zdystansować. Pobyć z przyjaciółmi, odkurzyć stare pasje, a może nawet wejść w coś nowego. To znaczy w domyśle nową pasję, a nie w... wiecie, o co chodzi. Po to tylko, żeby nabrać trochę dystansu i zobaczyć, że istnieje życie po życiu, że świat żyje dalej, że świat kręci się dalej. Jest nam to potrzebne, żebyśmy mogli się odbudować. A żeby to zrobić, żeby się odbudować, to musicie najpierw dojść do tego, co się właściwie stało. Dlaczego kolejny związek nam nie wyszedł? Dlaczego cały czas popełniamy te same błędy? Pamiętajcie, że to wy macie być panem sytuacji waszego życia. Nikt za was nawet palcem nie kiwnie w tej kwestii. Jeżeli uważacie, że mieliście pecha i trafialiście na złe kobiety, to nawet gdyby tak było, zaznaczam, to koniec końców musicie sobie zadać pytanie, dlaczego pcham się w takie relacje? Dlaczego nie potrafię uprzedzić ciosu? Jeżeli faktycznie macie non-stop, notorycznie do czynienia z jakimiś wariatkami, to dlaczego nie potraficie wymiksować się z układu na czas? Powtarzam, racjonalizacja w takim wypadku to jak jeżdżenie tyłkiem po nieoheblowanej desce. Dupa boli i tyle z tego mamy.
Jeżeli uda Wam się przejść przez ten okres, no powiedzmy względnie suchą stopą, no to Wasze emocje troszeczkę ostygną i jest to właśnie ten moment, w którym powinniście przeanalizować Wasz związek. A jeśli jest taka potrzeba, to związki. No i jest to klasyczny przegląd wojsk. Przy czym nie skupiacie się stricte na błędach, które popełniliście, ale idziecie dalej, do samego źródła. Bardzo często nasz związek rozpada się dlatego, że jakaś sfera w naszym życiu mocno odstaje od reszty, a czasem wszystkie sfery leżą niestety w gruzach i czekają na zapomnienie. Oczywiście jest to sytuacja beznadziejna, bo prawda jest taka, że może się okazać, że to nasza ex miała rację. No i my zwyczajnie nie nadawaliśmy się do związku już od samego startu. Znacie to powiedzenie. Jeśli sam nie jesteś poukładany, ergo szczęśliwy, to szczęście drugiej osobie nie dasz. Ale niestety my to bagatelizujemy i myślimy o związkach romantycznie. Wmawiamy sobie różne historie, że ona nas kocha, że ona nas rozumie, na pewno nie odejdzie. No tak, ale wszystko niestety ma swój termin ważności. No i kiedy dojdzie do weryfikacji, to będzie problem. Pamiętajcie, kiedy woda opada, widać, kto pływa bez majtek. No dobrze, a teraz jak zabrać się za tą mityczną analizę naszych relacji? No przede wszystkim musimy wiedzieć, czego szukać. Na początku skupmy się na sobie, przeanalizujmy to, jak prowadzone są nasze sprawy, albo jak były prowadzone nasze sprawy. No i to można zrobić za pomocą tak zwanego koła życia, w którym wymienione są poszczególne segmenty, takie jak niezależność, finanse, rodzina, zdrowie, rozwój osobisty, przyjaciele, znajomi. No jest tego cała masa w internecie. Chodzi po prostu o to, żebyśmy przyjrzeli się tym wszystkim sferom i zastanowili, co jest do poprawy. I czy przypadkiem nasze zaniedbania nie są odpowiedzią na pytanie, dlaczego znowu nam nie wyszło. Zapamiętaj, drogi przyjacielu, jeżeli twoje życie nie jest uporządkowane, to Grażynka nie będzie miała żadnych sentymentów, żeby ciebie odpalić. Jeżeli już ogarniemy to nasze koło życia, musimy iść dalej. Zastanowić się, czy na przestrzeni kilku związków kobiety nie zwracały nam uwagi na nasze konkretne negatywne zachowania, takie jak zazdrość, kontrolowanie, zbytnia emocjonalność, uległość, małostkowość, despotyzm. No jest tego w cholerę i można wymieniać i wymieniać. My jednak musimy zrozumieć, że każde pojedyncze zachowanie z czegoś wynika. Czasami będzie to niskie poczucie własnej wartości, czasami naleciałości z dzieciństwa, bardzo często będzie to wynik związku z kobietą, która urwała wam jaja, no i potem latacie bez sprzętu w kolejnych związkach. Moi drodzy, analiza relacji jest nam wszystkim szalenie potrzebna. I nie tylko dlatego, żebyśmy mogli się rozwijać, pompować swoją pewność siebie, poszerzać krąg atrakcyjniejszych kobiet, utrzymywać związki itd., ale jest też ta druga strona medalu, ta nieco mroczniejsza, gdzie facet był zwyczajnie popychadłem, robił wszystko, co mu niunia kazała, a na końcu oczywiście kopnęła w dupę. Myślicie, że gość w następnym związku będzie inny?
Jeżeli w jego głowie nie dokona się jakiś przewrót kopernikański, to dalej będzie tarczą, w którą można walić bez opamiętania. Zresztą zobaczcie, jaka jest różnica w podejściu kobiet i mężczyzn w sytuacji, gdzie partner trafił na toksyczną relację. Kobieta, jak wychodzi z toksycznego związku, to ma cały sztab pomocowy do własnej dyspozycji, włącznie z psychologiem. Kiedy mężczyzna jednak uwolni się od jakiejś wariatki, to bardzo często wpada w nałogi albo co gorsza, w ręce kolejnej wariatki. My nie chcemy sobie w ogóle pomóc. Walimy w mur czajnikiem przez 10 lat. Mur stoi jak stał, a my jeszcze zaskoczeni, że głowa boli. Także, moi drodzy, konkluzja jest dość oczywista. Trzeba po każdej relacji, znaczy trzeba, no wypadałoby po każdej relacji się odbudować, a do tego będzie potrzebny swoisty rachunek sumienia. Analiza tego, co nie poszło, co można poprawić, no i w konsekwencji też jakich kobiet po prostu unikać, na co zwracać uwagę w relacjach. Panowie, na dzisiaj to tyle. Chciałem jeszcze z tego miejsca Wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ na kanał właśnie wskoczyło 2000 subskrypcji. Oczywiście kanał jest skromny, ale powiem Wam szczerze, mimo wszystko jest progres, to bardzo cieszy. I na koniec chciałem Wam jeszcze jedną rzecz ogłosić, przekazać, ponieważ nawiązałem współpracę z platformą Patronite. Z racji tego, że wiele osób pisało do mnie w sprawach wsparcia, pomyślałem sobie, kurczę, okej, może to jest jakieś rozwiązanie na to, aby kanał stał się bardziej profesjonalny, bardziej regularny. I powiem Wam szczerze, że w związku z tym urodziło się już kilka nowych pomysłów na content. O tym też pisałem właśnie na platformie Patronite. Będę jeszcze w jakimś filmie to przekazywał i na swojej stronie, na fanpage'u. Także nic na siłę. Jeżeli oczywiście ktoś chce, to zostawię link w opisie. No i to tyle tak naprawdę. Wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło, no i przede wszystkim zdrówka.